Wszyscy mówią, że streamerki to są strasznie głupie baby. W dzisiejszym odcinku, widzowie, udowodnimy, że to jest nieprawda, ze względu na to, że będziemy dawać im do rozwiązania coś, myślę, że adekwatnego, ze względu na to, że przygotowałem zadania z testu szóstoklasisty. Ale jestem strasznym śmieciem. Jak będzie wyglądał ten odcinek, widzowie? Wbijamy sobie na Twitcha, później wchodzimy na jakąś najbardziej zesraną strefę, o, ta jest dobra. Scrollujemy i szukamy jakiejś wspaniałej kobiety. No tutaj jest jakaś pani. Jak na jakieś lepsze oświetlonko do green screena się dołożymy, to będzie git. Zabieg na nogi, aby lipodemia nie wygrała. Klikamy w opcję donate'ów, piszemy jakieś ciężkie zadanie matematyczne oraz dajemy znać, że dobra odpowiedź równa się dużo pieniążków. Potwierdzamy przelewik i wysyłamy donate'a.
Dobra, ten champion. Tak jak myślałem, że ten champion jest głupi, jak but jest głupi, jak but.
No i czekamy na poprawną odpowiedź.
Yoshi! Hej, ile to jest 2 plus 2 razy 2? Dobra odpowiedź jest jaka? Nie wiem.
Nie no, ona się No nie, no błagam!
Jezu, ja z matmy byłam słaba i teraz jest... Ale na 2 razy 2 jest 4, czyli 6 będzie.
Brawo! Wysyłamy adekwatną kwotę pieniążkową, a później czekamy na reakcję.
Tak. <gasps> Dziękuję, Yoshi! Kocham, dziękuję!
No a później, widzowie, zbieramy boosty do naszego ego.
Dziękuję za wspieranie moich chorych nóżek.
No więc, widzowie, dokładnie tak to będzie wyglądało. W dzisiejszym odcinku sprawdzamy wiedzę streamerek i wyślemy im kupę siana. Mam przygotowane jakieś 4000 zł, które chcę dzisiaj wysłać. A czy je wszystkie rozdam? Czy wszystkie będą tak zadowolone jak ta poprzednia? No nie wiem, widzowie, myślę, że nie. Pamiętajcie, żeby dupnąć lajka oczywiście, widzowie. Myślę, że nie muszę wam o tym przypominać, bo raczej wiecie, że jeśli zostawiacie dużo lajków, to pojawiają się częściej odcinki z donate'ów. 20 tysięcy łap w górę, widzowie, pod tym filmem. To kolejny właśnie tego typu odcinek. Więc, widzowie, zróbmy coś takiego. Jeśli chodzicie w tym momencie do szkoły, to zostawcie lajka, suba z dzwonem, warto, dlatego że przychodzą do was powiadomienia o filmach. No i humor gituwa wtedy jest, jak przychodzi wam powiadomienie o fajnym filmie, bo na przykład gównianym dniu w szkole. No i przy okazji napiszcie w komentarzu, do jakiej klasy teraz poszliście, jeśli chodzicie do szkoły. A jeśli nie, to możecie mi na przykład napisać, że jestem głupi. Znaczy ogólnie możecie mi napisać, że jestem głupi, to wtedy dwa komentarze to zboostuję. Dobrze, widzowie, znajdźmy kolejną ofiarę w takim razie. A i w ogóle to chciałem jeszcze raz przywitać nowych subskrybentów tego kanału, ze względu na to, że ostatnio mega was sporo przybywa tutaj. Dziękuję za każdego nowego suba. Starym też dziękuję za subowanie już od dawna. No chcę ten milion, widzowie, chcę, no mam ból dupy. Pytasz mnie, czy mam ból dupy, że nie mam miliona dalej? Oj kurwa, boli nawet widzowie. Zróbmy to do końca roku, dobrze? Dziękuję serdecznie. Proper student. Dobra, widzowie, to jest student, słuchajcie, studentów trzeba wesprzeć. Blond włosy, mój naturalny, 350 zł. No kurczę, czy będziemy, widzowie, tutaj robić blond włosy? Przekonamy się zaraz. Dajmy jej w takim razie proste zadanie matematyczne, a wy, widzowie, w komentarzu piszcie odpowiedź. Zofia ma 5 córek, a każda z nich ma brata. Czy potrafisz obliczyć, ile dzieci jest w tej rodzinie? No widzowie, piszcie w komentarzu w takim razie, macie 5 sekund, żeby napisać.
3, 2, 1... O, 0. No, mam nadzieję, że już napisaliście, widzowie. Piszmy dzisiaj dużo komentarzy, dobra? Piszcie, widzowie, proszę was, żeby ten odcinek poleciał. Dobrze, widzowie, donajcik poszedł. Zobaczmy w takim razie, co nam odpowie.
Okej. Pięć córek, no to jest co najmniej pięć córek i każda z nich ma brata, no to jest jeden chłopak jeszcze.
Nie no, dobrze, dobrze odpowiedziała.
Mam nadzieję, że to była dobra odpowiedź, bo w sumie mogę być głupia też.
<laughs> Nie w tym wypadku, widzowie. Dobrze, widzowie, wysyłamy jej w takim razie dwie stóweczki. Myślę, że za takie proste zadanie matematyczne nie ma co więcej.
Wow, bardzo ładnie, miłego dnia. Dziękuję bardzo.
O, patrzcie, jaka zadowolona.
W ogóle, co to było? Jakiś test na to, czy zostaniesz moim widzem? Czy poza urodą mam coś w głowie?
Co? <laughs> What? Dobrze, widzowie, przejdźmy dalej w takim razie. A jeśli tutaj widzę, że gra w Ligunie. I ból na tylnych siedzeniach, wszystkie ci lubią gości w dresach.
Dobra, koniec jakby. Teraz piję soczek.
Policji na zawsze Wyślijmy w takim razie kolejne proste zadanie matematyczne. Ojciec jest 4 razy starszy od syna. Za 20 lat ojciec będzie 2 razy starszy od syna. Ile mają obecnie lat? No widzowie, napiszcie w komentarzu w takim razie. Macie teraz chwileczkę. No widzowie, poprawna odpowiedź to ojciec 40 lat, a syn 10. Mam nadzieję, że tak napisaliście. No ale zobaczmy, co Ejsi nam odpowie.
Nie gram atakery w ogóle.
Nie no, ale song request tutaj wspaniały leci naprawdę.
To chyba...
Oho, wydupcaj mi piszą. Nie no czad, nie wyzywajcie mi ich tutaj.
Myślimy, że to po gierce zobaczę to. Jak tylko spojrzy na bok, to już się pierdoli wszystko.
Gierkę jej psuje.
Zostawcie Yoshiego. Czemu wyzywacie Yoshiego?
No właśnie, czemu wyzywacie? Tu piszą dobre odpowiedzi. Piszą tu dobra odpowiedź jest już podawana.
Tam do was więcej pytań nie mam, bo Bąbelek jesteś i tak przezajebista morda, szanuję cię w opór, rób to, co robisz i jesteś
10?
O!
zajebisty.
Ojciec 40?
Dzięki, byku, doceniam.
No dwa razy?
O! Dobrze! Co jest w ogóle?
Chyba tak.
Nie no widzowie, zasłużyła na potężnego donata, to było ciężkie akurat. Sam bym nie ogarnął, gdybym nie znał odpowiedzi, bo jestem. Miłego dnia i pozdrawiam czaty. Dobra widzowie, wysyłamy w takim razie 350. Zobaczymy, jaka będzie reakcja jej na donejcika.
Aż w końcu chlasnął mnie z liścia.
No, chlaśnięte z liścia zostało, co?
Federacji, z którym mam spinę i po prostu
50 złotych. Sam bym się
<laughs> Jaka zadowolona,
czepiał
zjebem jestem i.
ty!
się mnie. To ja jestem w stanie z tym kolesiem żyć, a
Dzięki Yoshi, koks jesteś totalny.
No, dzięki, też jesteś super.
Za to się ubiorę w ubranie dla
mnie uderzył, to poszedłem do przodu i w środku special.
<laughs> Widzicie widzowie, co wam ogarnąłem?
Nie wiem, czy tego chcesz, czy nie.
Ubranie dla coś.
A co robi Yoshi na YouTubie?
Bierzemy kolejny telefon, to
O nie, wolisz nie wiedzieć, co ja robię na YouTubie. Sęp taki, że to No to prawda. Nie no, tutaj widzowie z czatu wiedzą, co ja robię. Yoshi Stinky Cheese. Co ty tak?
<laughs> Bo kto małe dzieci ten nie będzie nigdy w niebie. Pamiętajcie widzowie, nigdy nie róbcie takich rzeczy. Co jest nie tak z tym czatem?
Wyglądam jak whip.
Ani z rodzicami, z nikim, nikt nie wiedział.
Oho, widzowie. Super wygląd twój. Miłego dnia dla cyby, czat, S-wordy, proszę przestać gadać o bubach. Dobrze, widzowie, w takim razie lecimy dalej. No mi jest przykro trochę, bo coraz więcej pieniędzy tracę, no kurde. Zbytnio cwaniaczyłem, no. Mój portfel płacze jak ja w środku, gdy widzę, jak mnie ludzie na czacie wyzywają. Śmiech to tylko maska, pamiętajcie widzowie. W rzeczywistości mam paraliżującą depresję. Gruba mruwa. No i o wielu widzów może kojarzyć z moich filmów, no w których to pokazała się od tej dobrej strony.
O la la la. What the fuck? Mruwa! Wracaj!
Wszyscy mają ten problem, że mu się drzwi zamykają?
Bardzo mądra dziewczyna, bardzo mądra dziewczyna. Wbijmy w takim razie do niej. Ale ciemnica u niej.
Jezu, wejść nie mogę!
No i już drzeryja, no i macie właśnie. Jaką babą ona gra na tym Five City. Dobrze widzowie, w takim razie damy jej zadanie z serii Musisz się domyślić. Takie na spostrzegawczość widzowie. Elo Mruwa, Rurodenta daje ci proste zadanie dla szóstoklasisty. A ty mi dajesz git odpowiedź, to wysyłam więcej siana, git. To równa się 4. Kot równa się 6. Czas równa się 8. Jeleń równa się 10. Pantera równa się... No właśnie widzowie, ile to pantera? Napiszcie w komentarzu w takim razie, o co chodzi. To jest tak głupie widzowie, że jeśli ona to zgadnie, to nie wiem, wyślę jej kafla. Albo nawet 1200 jak będzie widzowie. <laughs> Błagam Mruwa, żeby twój potężny mózg ogarnął, o co chodzi w tym zadaniu. <laughs> Nie, dobra, nie będę jej pisał, ile będę jej wysyłał, bo się jeszcze zestresuje, biedna.
No tej pani nie będę miał za darmo.
Co
No nie, no.
Co?
No Mruwa chyba nie wie, o co chodzi, co?
Cztery koty równają się 6 czasów, a 6 czasów równają się 8 jeleni.
Co? O czym ty mówisz?
Co to jest w ogóle? Jestem taka głupia, czy ja po prostu nie mam wyobraźni?
Ja nie mogę, no co za... <laughs> Nawet takiej napisałem, żeby było prościej.
Ale ja mam to dodać? 4, no 2. No bo 4 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2, tak? No tak, no 2.
Ja widzowie przewidziałem przyszłość.
12, bo co 2 it's 12, ta.
Jaka ona jest dumna z siebie teraz, że to dobrze rozwiązane, co? Oj dobrze właśnie. Dajmy jej w takim razie 5 dych na pocieszenie. Widzowie, to naprawdę było jedno z zadań dla szóstoklasistów.
Co? Czemu 14? Każdej to... Aha! A bo ja myślałam, że chodzi, że po prostu co dwa się zmieniały, bo się zmieniały co dwa, co nie?
No czasami lepiej nie myśleć, widzowie. <laughs> Nie no, Mruwa, super jesteś. Zapytajmy się, czy chce jeszcze jedno.
Jeszcze jedno? No dobra, dawaj.
Dobra, let's go, widzowie. Ile będzie miał kąt 50 stopni, jeśli spojrzysz na niego przez mikroskop, który powiększa obraz <laughs> pięciokrotnie?
To jest, widzowie, bardzo podchwytliwe pytanie. No widzowie, napiszcie w komentarzu waszą odpowiedź. Już napisaliście? To tak jakby się was spytał, ile centymetrów w tym momencie ma moja morda. No mniej więcej tyle, co nie? A teraz w tym momencie? No w sumie to ma właśnie tyle samo, widzowie, mimo że powiększyła się jakoś trzykrotnie. <laughs> Błagam, mruwa, nie odpowiedz na to źle, bo się załamę, naprawdę. Jeśli ona to przemnoży, to naprawdę... Nie wiem, widzowie, wyskakuje przez okno wtedy. Patrzcie, jaka skupiona.
Tyle samo! No to tyle samo będzie miał przecież konta.
Jesteś pewna?
Tak, ty, no tyle samo,
Jezu, jak się oburzyła. Nie, no dobrze, widzowie, tutaj nie dało się źle odpowiedzieć. Jeśli to nie było opcji chyba.
Tyle samo będzie miało, nie?
<laughs> O nie, ona pyta teraz czatu.
Czat, podpowiedzcie mi.
No nie, no mruwa. Naprawdę wątpisz w to, co mówisz? Biedna, zwątpiła w siebie.
A ty, Yoshi, ty ruro, o. Mieliśmy wyjść i się nie odezwałeś, czy wychodzimy, czy nie. I jak nie wyjdziemy tego przynajmniej w październiku, to masz kosę pod żebro.
Ty jesteś mniejszą streamerką. Ty się powinnaś mi atencjować. Miłego wieczoru i gratuluję wielkiego mózgu. Dobrze.
Dziękuję bardzo, Yoshi, dziękuję bardzo. Będę się bardziej atencjować, będę, w porządku.
No i super, dziękuję do ciebie. <laughs> Dobra, Wiku, wejdźmy do niej może, co? W Minecrafta sobie pyka tutaj. <laughs> Jak skupiona na kopaniu. <laughs> Tylko, o, już wiem dlaczego w sumie, już sobie przypomniałem. Dobrze, w takim razie zapytajmy się jej, czy odpowie na pytanie logiczne. W sumie to nie jest matematyczne nawet. Nie wiem, jak to nazwać, ale to też jest z testów szóstoklasisty. A i w ogóle czym są testy szóstoklasisty? No ja jestem takim starym człowiekiem, że pamiętam gimnazjum po prostu, a przed gimnazjum była podstawówka, która miała 6 klas i wtedy jak się chciało pójść do gimnazjum, znaczy chciało, nie masz tutaj dowolności w sumie, nie? Ale w zależności od tego, jak ci poszły te testy, to do takiej klasy się dostawałeś w gimnazjum. No wiecie, o co chodzi. Po prostu to jest taki test dla dwunastolatków, czyli dla 80% moich widzów. Mama Kasi ma 5 córek. Jeśli imiona jej córek to odpowiednio Klara, Karolina, Klaudia, Kinga, to jakie będzie imię piątej córki? Chyba nie muszę wam tutaj mówić dobrej odpowiedzi, co nie? No bo wiecie, mama Kasi, no to piąta to jest Kasia, no przecież logiczne, widzowie. A wy już pewnie się zesraliście z trudności tego zadania. O jest! I przedłużamy jej przy okazji streama.
Czy to jest prawdziwy Yoshi, czy to jest jakiś widz Yoshiego znowu?
To ja!
Patrzę, nie patrzę, tu jest czat, jakby... O, mogę wam pokazać. Tu jest czat, zasłonię go sobie, patrzę tylko na pytanka.
To co pokazuję, dobrze, dobrze, nie ma problemu.
To mama Kasi, no to Kasia będzie miała.
Za łatwe są te zadania!
Psychologii w ogóle imiona. Ej, spociłam się czytając to. <laughs> Coś sobie w... O Boże! Łatwiutko, widzisz? Patrz, kolor włosów, światło mózgu.
Yoshi podarował 250 zł, dobrze myślisz?
Yoshi, dziękuję, że przez ciebie nie będę spała. Jesteś z siebie dumny. Jesteś z siebie dumny.
Tak, jestem.
Dziękować bardzo. Serduszko, bąbel.
No, pozdrawiam dla ciebie.
Ej, czemu ja nie mam skarpetek na sobie? Byłam pewna, że... Aha, tam leżą, dobra.
Nie.
No dobra, nie, to wyłączamy szybko, żeby stópkarze się nie obsrali tutaj zaraz.
No ale trochę przypał, widzowie, że dołożyliśmy jej 4 godziny do streama. W sumie jak to nagrywam, to jest godzina 20, więc szybko matematyka, o 10 rano powinna skończyć streama. Zepsułem jej prawdopodobnie jutrzejszy dzień. Dobrze, widzowie, generalnie dzisiaj wieje siurkiem na tym Twitchu. Dlatego ten odcinek prawdopodobnie będę nagrywał parę dni. To możecie lajka, widzowie, zostawić. I suba też możecie zostawić. No ale jak lajka zostawicie, to znaczy, że doceniacie to, że parę dni będzie nagrywany. A jak nie zostawicie, to znaczy, że plujecie mi w mordę, jestem dla was śmieciem skończonym. I najchętniej to byście mnie zgasili jak peta. <laughs> Nie wiem, widzowie, cały czas jak myślę o gaszeniu peta, to mam w głowie, jak Amadi Ferrari zgasił tego trenera bonusa. Dobrze, to widzimy się w sumie. No dzień dobry, widzowie, minęło troszeczkę czasu. Ja znowu kocham ciepłe mamy. Propos ciepłych mam, nie odpaliła się jeszcze mamiko, <laughs> więc chyba jej nie będzie dzisiaj na filmie, ale są inne osoby, widzowie. Ze względu na to, że Karolinka się odpaliła. Patrzcie, jak Karolinka sobie gra tutaj w gierkę komputerową, co? <laughs> Coś mi się wydaje, widzowie, że potężne donaty dzisiaj wlecą. Zapytajmy się w takim razie dla Karolinki, czy chce wziąć udział w naszym rozwiązywaniu testu szóstoklasisty. Dobrze, w takim razie wyślijmy jej 25 ziko. Zapytajmy się dla Karolinki, czy chce wziąć udział w ogóle w naszym teleturnieju.
Jest to na pewno wina gry komputerowej, a nie moja.
To prawda, zawsze jest wina gry komputerowej, widzowie, pamiętajcie. Karolince trzeba zadać kilka pytań, widzowie. Mi się wydaje, że trzeba.
Raz wiadomość.
Hej Karolinko, pytanko, chcesz odpowiedzieć na kilka pytań z testu 6 klasisty? X dobra odpowiedź równa się sianko gifcubiki dla widzów 333.
O, wiesz co? Wiesz co? Jestem teraz w takiej grze, że jeśli odpowiem dobrze na pytanie, to...
Dobra, napiszmy jej, widzowie, że dobra odpowiedź przy tej gierce, dwa razy większa nagroda może.
Ja nie wiem, czy ja chcę się pokazać na YouTubie. <laughs> Myślę, dzisiaj nie jest ten dzień, Yoshi, ale dziękuję za ofertę.
Dobra, damy jej większą ofertę.
Debil ze mnie, przysięgam, no widzowie, mały debil, no.
Nie no, ale Karolinko, jeszcze nie odpowiedziałaś na zadanie nasze. <laughs> Nie mów tak o sobie.
O nie.
Dobra, a jak zdubluję stawkę dla widzów na gifcuby?
Ojojoj, czekajcie, dobra. 50 giftów za odpowiedź dobrze na dwa pytanka? Dobra, jestem za Yoshi.
<laughs> Let's go!
Jeszcze zrobię.
50 giftów to już coś, przyznam. Oj, tak, tak, widzowie. To jest troszeczkę.
Ale Yoshi, się wykosztujesz dzisiaj, byku.
Dobra, widzowie, pierwsze pytanko, może jakieś łatwe.
Postaram się wam ugrać gift subu, okej? Jak coś, mam nadzieję, że mama nie ogląda, że moja mama jest panią dyrektor, uczy matematyki, fizyki, chemii, informatyki. Ja jestem po tatusie akurat, jak co.
Ajajaj, no cóż. Cegła waży 2 kg i pół cegły. Ile waży cegła? Napiszcie w komentarzu, widzowie, macie 5 sekund standardowo na odpowiedź. Oczywiście dobra odpowiedź to 4, no bo jak cegła waży 2 kg i pół cegły, no to w takim razie 2 plus 2 równa się 4. Ciężka ta cegła, widzowie, no ciężka, ciężka.
O nie, to jest zadanie z tym kurczę X-em, czekaj.
Ile waży?
No nie no, Karolinko, przecież to jest S.
Ja mogę to sobie rozpisać?
O Karolinko, dlaczego ty to rozpisujesz? 2 kilogramy chyba dalej.
Tego to jest zadanie z X, tak? Dobrze pamiętam?
Co ten czat pisze?
X to nasza cegła.
O, ktoś Grzegorza Florydę zapostował.
2x na drugą, więc x je.
Czy ona to...
I teraz robimy razy 2.
Tak! Ona to dobrze robi, ty!
X równa 4 K G.
Brawo! What? <laughs> Co jest w ogóle?
2 K G.
Ale dobrze rozpisała, widzowie.
Mam bardzo słabą wyobraźnię, jak coś się psuje. Muszę wszystko!
O Jezu. Przepraszam, Karolinka, jeśli to oglądasz. Jeśli teraz oglądasz to na streamie, to czaty napiszcie F dla niej, co? I weźcie jakiegoś gift suba i dupnijcie. W bloku mieszkalnym żyje 85 osób. O 9 mężczyzn więcej niż kobiet. Ilu mężczyzn i ile kobiet mieszka w budynku? No nie no, widzowie, to jest S totalnie przecież. To już nawet wam nie daję, żebyście w komentarzu pisali, bo to jest totalnie S, widzowie. Tutaj macie rozwiązanie. Liczba kobiet, liczba mężczyzn.
Ty myślisz, że sugar mami to jest jakaś tego? Rzecz nieistniejąca? Ile jest takich blaszek?
Jest cukier mama na przykład. Są ciepłe mamy na przykład.
Jeszcze w kurwa, czat. To jest czas na fajta, czat. To jest czas na fajta, okej?
No nie, no czemu to jest rozpisywane znowu? Przecież to wystarczy od 85 odjąć 9, podzielić przez 2 i wtedy wychodzi. Karolinko, dlaczego mi to robisz? W sensie, dobrze, no każdy musi być, ale jak ładnie rozrysowuje. <laughs> Yoshi dręczyciel.
Czekaj, że ja się pogubiłam. <laughs> K plus 9 to się równa mężczyzna, bo 9 mężczyzn więcej, tak?
Bardzo dobrze, no.
Tak, no, więc jeśli
Ci, co na czasie piszą już.
dodamy 2
Ja bym tego tak nawet... Ja po prostu pyk, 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 koniec. A ta jakieś zadania matematyczne. Ona jest naprawdę smart.
K równa się kobiet jest 38, a mężczyzn jest 47.
No nie wierzę po prostu.
Dobrze, czas?
Ta co rozpisała wszystko.
Chyba suwa, co? O Jezu, czad,
Niesamowite, widzowie. Trzeba, widzowie, chyba wysłać pieniądze, co?
Dobra, let's go, let's go.
Ile tego ja wydam tych pieniędzy na Karolinkę? O nie, no widzowie, kurde, trochę będzie chyba, co? 740 zł.
Musimy się chyba
Ja p***ole, co ja robię ze swoim życiem, widzowie. Możecie napisać w komentarzu przypnę serduszko. I tak zacenzurowałem to słowo, żeby ludzie oglądający na Twitchu nie mieli przesrane.
Uuu, Yoshi! Holy moly, 50 subów!
Yoshi Gifted to podkreślenie.
<laughs> Pogens.
Dziękujemy, Yoshi, dziękuję serdecznie, czat, jak tutaj... O kurczę, to byliśmy 300 subów chyba już. Chyba spełniliśmy subgola, ale ty jesteś kolega dobry.
<laughs> Ale było ciężko, było ciężko, widzowie.
A tutaj mam... O, i piszemy serduszka. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy YouTube, pozdrawiamy serdecznie, tak, zostawcie lajka, dzwoneczek, komentarz, subskrypcję, oczywiście
<laughs> Pinki cheese. O.
Yoshpir 1 Sub ogląda.
follow na Instagramie.
O, ej, dziękuję, dziękuję serdecznie, Karolinie. <laughs> Śmierdzący serek dla mnie, widzowie.
Bo jakby ser według mnie ładnie pachnie. Coś bardziej śmierdzącego to jest, nie wiem, czosnek, cebula, taki owoc, co śmierdzi, jakiś tam dorian?
To jest chyba YouTube. O kurczę, nie, czekajcie, jakoś <laughs> taki śmierdząco, bo trzeba szybko ratujcie, bo drama będzie szybko.
Evron, przepraszam. Znaczy, powiem tak szczerze, widzowie, ten test prawdopodobnie z tego co pamiętam, jak długo trwa egzamin no teraz jest ośmioklasisty, wiadomo. No jak ja chodziłem, to tak jak mówiłem, jak ja chodziłem, to był szósto. Matematyka 100 minut, widzowie. Nieuczesanej dwa zadania zajęły tyle. No to nie wiem, Karolinko, czy byś zdała do tego gimnazjum. Znaczy nie, do liceum. Tak czy jak lecimy dalej, widzowie. Komunikat do Shini Waifu. <laughs> Ale to będzie simpowe, co powiem. Shini taka ładna baba, a kamerkę ofniętą ma. Dlatego, widzowie, robimy tak. Do widzenia dla pani. <laughs> Dobra, widzowie, speedrun do ostatniej osoby, czyli do Dawci. Nawcia jest super. Nawcia <laughs> może odpowie dobrze, zobaczymy. Zapytajmy się najpierw Nawci, czy chce wziąć udział w naszej wspaniałej zabawie Bożej.
Ej, nie obrażaj, dobra?
Pewnie Yoshi.
Brawo.
25 zł, a mogę mieć pomoc?
Brawo.
Tutaj jest pytanie od mojego kumpla Yoshiego. Pozdro YouTube.
Pozdro YouTube. Kurde, nie no, sama musi odpowiedzieć Nawcia. Pozdro i ty. O, dzień dobry. Zadamy Nawci bardzo podchwytliwe pytanie. Ze względu na to, że jakby się was spytał teraz, kto mieszka w Białym Domu, no to każdy by odpowiedział, że no wiadomo, prezydent, co nie? Ale jak sformułujemy to tak. Pan Blue mieszka w niebieskim domu, pani Pink mieszka w różowym domu, a pan Brown w domu brązowym. Kto mieszka w Białym Domu? <laughs> Nie no, Nawcia, proszę odpowiedz dobrze, co? Dobrze, widzowie, ja wysłam ostatniego donata, wy zostawcie lajka teraz, suba potężnego. Napiszcie w komentarzu głupek, to będę przypinał serduszka, będę wiedział, że oglądaliście do tego momentu. A tylko najlepsi widzowie oglądają film do końca, wiecie o co chodzi, widzowie, co?
Moje szanse.
Dobrze, Nawciu, lecisz sama.
Pragnąłbym tutaj dla
To mieszka no prezydent.
Dobrze! Dobrze odpowiedziała! Ale jak się zastanowiła, ty! Dobrze, widzowie, trzeba w takim razie podarować suby 300 złotych. No to nieźle się bawi, widzowie.
Ja pierdolę.
<laughs> No przecież 20 mało, ty.
Stawiam aperola, jak będę w Warszawie.
Dobrze, buzi buzi dla Cyby.
Sander jak chuj.
Piwko się odbiło.
To
Sorry.
Dobrze, widzowie, więc w dzisiejszym odcinku sprawdziliśmy poziom intelektualny polskich streamerek. Sprawdźcie mój poziom, na przykład na kanale Yoshi ale Roblox, Yoshi ale ekipa CSGO. Również możecie sprawdzić na Instagramie oraz na Twitterku, ale ja skrzeczę. Masakra. A i również, widzowie, TikToka ruszyłem, <laughs> więc tutaj macie jego nazwę i trzymajcie się poprzednie filmy jakieś, które polecam i nara. Piszcie komentarze, proszę. Przyznajcie się, czy jesteście debilami, czy nie, ok?